Państwu, witam serdecznie w najstarszej kopalni soli w Polsce. Działamy od tysiąc dwieście czterdziestego ósmego roku. Jak widać, stoimy przy szybie tutaj Sutoris. Drugi szyb mamy szyb Kampi. Wjeżdżamy, tutaj mamy, posiadamy w, w tej części dwie trasy, trasę Solny Świadek i Końska Droga. Tutaj wjeżdżają nam goście i wyjeżdżają przez szyb Kampi. Następnie mamy też drugi szyb Kampi na ulicy Kampi i tam wszystkich gości zapraszamy. Mamy duży parking, którzy mogą skorzystać z, z różnych tras turystycznych. Mamy fajne trasy turystyczne, między innymi trasę multimedialną, która jest dostępna dla wszystkich. Mamy trasę multimedialną Sol, Solny Świadek, która jest dostępna od trzynastego roku życia. Mamy trasę, mamy trasę dla dzieci też. Zapraszamy serdecznie wszystkich dzieci. Zapraszamy na grupy różnych szkół, różnych organizacji tutaj z miasta, jak i poza miasta. Nasza kopalnia jest, można się pochwalić, jest bardzo autentyczna. Jak to się mówi u nas, dzień w kopalni bocheńskiej to tak jak trzy dni nad polskim morzem. Można się pięknie zajodować, można, e, można, e, jeżeli ktoś ma jakieś problemy zdrowotne i nie tylko, serdecznie zapraszamy w głąb. Mamy różne, różne warianty tras turystycznych, także i mamy e, e, bardzo fajnych przewodników, bardzo fajnych górników, między innymi mamy tutaj super górnika. Zapraszamy do naszego stoiska, stoiska, który kuje, proszę Państwa, kuje nam z soli skale solnej. Coś pięknego. Jego rzeźby można zobaczyć tutaj na, nas, na naszym stanowisku. Serdecznie wszystkich zapraszam tutaj do pana Mirosława. Zapraszam też tutaj do pana Ireneusza, naszego przewodnika, którego nie wiem, teraz poszedł i się zajął tutaj innym, tam innymi turystami. Proszę Państwa, proszę nas odwiedzać. Zapraszamy serdecznie, jesteśmy dostępni na stronie online, jesteśmy dostępni, y, można też podjechać do nas na ulicę Kampi, można, y, można sobie kupić bilet bezpośrednio, można zamówić online, można zamówić przez internet, wszystkie y, cele są dozwolone w, w celu za, zamawiania biletów. Także podsumowując, serdecznie zapraszam Państwa do kopalni soli w Bochni, Bochni, najstarsza kopalnia w, w Polsce. Działamy od tysiąc dwieście czterdziestego ósmego roku. Dziękuję i zapraszam serdecznie.
Miało być krótko, a mi się tu kolega rozwinął, człowieku. Wyopowiadał całą... Wikipedia wyczytana. Mili Państwo, zapraszamy, ponieważ nie tylko informacje o kopalni, ale produkty pod tytułem balsam do ciała, masło do ciała, peeling, sól kąpielowa, mleko do kąpieli, żel salko, kremy różnego rodzaju, czekoladki, krówki, torby, lampy, wszystko, a przede wszystkim zapraszamy, żeby zobaczyć pracę górnika.
Sam siebie.